Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem TheArAregor, a to co oglądacie, moi drodzy, jest to Command & Conquer Generals. I moi drodzy, dzisiaj w końcu możemy przystąpić do trzeciej kampanii, kampanii USA. Ostatnio skończyliśmy GLA, wcześniej skończyliśmy Chiny, no i teraz zobaczymy, jak to będzie wyglądało zakończenie w USA. No bo jak wiemy, w Chinach no to przejęliśmy tam stolicę chyba Kazachstanu, jeśli się nie mylę, czy tam stolicę prowincji chińskiej, coś takiego. No i po prostu parada chińska, hurra, jesteśmy niezwyciężeni. W GLA wyrzuciliśmy bombę atomową do osady chyba chińskiej, do jakiegoś miasta po prostu bombę atomową, która się rozczłonkowała i wszystkich zabiła i zniszczyła miasto. Więc tak to wygląda. Zobaczymy, jak to teraz będzie wyglądało w USA, czyli moim zdaniem najfajniejszej i najlepszej kampanii w tej grze, no bo jednostki są, jak widzimy, nawet głównym motywem tutaj na ekranie ładowania, jak i jednostki są takie bardzo klasyczne, czyli jeepy u góry z działkami, normalne czołgi, nie ma jakichś tam gatlingów, smoczych czołgów i tak dalej, bardzo takie klasyczne, więc zobaczymy, jak to teraz wyjdzie nam tutaj.
General, I am Lieutenant Eva. I will serve as your comm officer for our campaign against the Global Liberation Army. We know the GLA have access to lethal biological weapons, and we have tracked these weapons to Baghdad. Our troops are assembled outside the city and await your orders, sir.
No i jak widzimy, my mamy pierwsze zadanie, czyli zniszczenie deszczu GLA oraz zniszczenie ich tam wojsk całych. Bardzo proste zadanie, misja jest bardzo prosta, no bo jest to pierwsza i ten deszcz nie będzie działał, to jest najważniejsze. Operacja Ostateczna Sprawiedliwość. Bardzo fajne nazwy mają misje akurat USA, no bo to są takie właśnie kryptonim, operacje i tak dalej, to jest bardzo fajnie wygląda, mi się bardzo podoba. Tutaj mała ciekawostka, jak widzimy, samolot został zniszczony przez jednostki GLA, ale różnica jest taka, że nie są to zwykli po prostu bazukowcy z koszar, tylko to są jednostki Stingerów z tych bunkrów. Taka o innowacyjna. I teraz mamy piękne, cudowne czołgi USA.
Naprzeciwko fajnie honorowo stoją pomiędzy GLA, bardzo fajnie to moim zdaniem wygląda, tak klasycznie, tak wiecie. Bardzo mi się to przypomina z misjami z Call of Duty chyba dwójki, tam jeździliśmy czołgami i też się tak ustawiało i się jechało naprzód, bardzo to fajnie wygląda. Chyba pod względem militarnym, znaczy pod względem siły ognia i wytrzymałości chyba czołgi USA są dużo mocniejsze od Skorpionów. Mogę się tu mylić, że to chyba nie jest ten sam poziom mocy, że USA ma mocniejsze. Teraz potęga oczywiście naszych samolotów i wszystko bang wybucha. I tak to powinno wyglądać oczywiście. No i tutaj mamy nasze miasto, oblężony Bagdad. I tutaj mamy fajne miecze. Swoją drogą bardzo fajnie to wygląda, jak są tak miecze postawione w mieście. Bardzo naprawdę fajnie to wygląda. Dobrze.
Enemy perimeter breached.
My oczywiście dalej możemy lecieć, tak, tylko zanim to zrobimy, ja chciałbym jak zawsze umówić trochę jednostki na start, czyli tak.
General, we must capture Baghdad and eliminate all GLA forces.
Pierwsza rzecz, mamy zwykłych strzelców, którzy tutaj wyglądają po prostu bezbłędnie, po prostu wyglądają genialnie. I są to rangerzy. No, rangerzy to chyba właśnie wiadomo z jednostek USA, no to tam też się tak nazywają jednostki. Mamy zwykłą piechotę przeciwrakietową, to jest to samo. Tym się nic nie różni. Chyba rangery są ogólnie tańsi niż jednostki w innych nacjach, ale mogę się tutaj mylić. Do zbierania kasy, moi drodzy, mamy Hinoki, czyli nasze helikopterki po prostu. One są o tyle fajnie, że nimi można przewozić pojazdy. Możemy tu zapakować ileś pojazdów, jak i ludzi, których możemy desantować prosto do budynków, czyli możemy na przykład podejść i ich tutaj automatycznie zdesantować. I najlepsze jest to, możemy ich zdesantować jednostki do budynków, w którym już są wrogie jednostki, czyli możemy automatycznie przyjmować. Czyli to jest naprawdę bardzo fajne, no trzeba w to trochę pomyśleć, hej, zrobić, ale jest to naprawdę fajny sposób. Poza tym to nie chodzi, nie jeździ, dlatego możemy po drugiej stronie jeziora to rzeki zbudować i ładnie to zbierać kasę. Pod względem czołgów mamy krzyżowców. Mamy, moi drodzy, krzyżowców, którzy są podstawową jednostką oczywiście czołgi. Chyba one są droższe niż skorpiony, ale są też wytrzymalsze, moi drodzy. Fajna nazwa w ogóle, krzyżowiec. Mało krzyżowcy mieli wspólnego z USA, no ale swoją drogą. Heavy, czyli zwyczajne samochodziki, czyli przeciwko piechocie to jest fajne, mogą tam jednostki tam posiadać jakaś w środku. Okej, spoko.
Nie jest to jako super, moim zdaniem najmniej moja ulubiona jednostka. No i mamy oczywiście, moi drodzy, paladynów, czyli czołgi, które mają wyposażony laser, który niszczą rakiety. Oczywiście nie wszystkie, że jak wlecą 20 rakiet, to on pi, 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 20 nie, tylko jedną, chwilę się ładuje, drugi i tak dalej. Fajne na skorpiony, dlaczego? Bo jak wiemy, skorpiony po ulepszeniu mają rakietkę zamontowaną, która jest naprawdę bardzo potężna. No i paladyni kontrują to w bardzo prosty sposób, moi drodzy. No i oczywiście fabryka energii. W Chinach mieliśmy to jądrowe, a to jest, jak to się nazywa? Mogę to zobaczyć? Reaktor zimnej fuzji. Coś bezpieczniejszego. No i koparki oczywiście. Buldożery mają, zarabiają. Tak budują. Czyli dosyć klasycznie. I tutaj w ulepszeniach weźmiemy oczywiście sobie paladynów. Ja sobie zbuduję tam z 2-3 paladynki, żebyście to zobaczyli. I jeszcze jedną rzecz omówię, mianowicie w jednostkach
How about a show of force?
USA jest takie coś jak ulepszenia czołgów.
On your command.
Możemy im dać robot bojowy, który strzela do piechoty i to jest naprawdę fajna rzecz, bo nie potrzebujemy wtedy tych samochodzików, tylko możemy mieć roboty bojowe, no, które wiemy są trochę słabsze, łatwo schodzą od rakiet, bardzo, bardzo, bardzo łatwo schodzą od rakiet albo do działek przeciwlotniczych w GLA, no ale naprawiają też nasze pojazdy, więc to oczywiście weźmiemy. I mamy też, moi drodzy, drugą rzecz, to jest robot zwiadowczy. Robot zwiadowczy jest o tyle fajny, że widzi ukryte jednostki, co no, jest fajne, warto to wziąć oczywiście.
Paladin tank in the field.
No i to jest nasz paladyn. My tutaj wszyscy teraz hardo lecimy do przodu, zniszczymy to, bo tu się coś striggerowało nam.
Unit lost.
Więc jednostki USA są fajne, tylko jak widzimy, jest tutaj dużo pierdyliard tych latających pierdółek i jest straszny ruch na minimapie, więc to może niektórych odstraszać, jak wiemy.
Doing what's right. Protecting our people.
No to nasze samoloty lecą na zwiady. My to oczywiście wszystko bierzemy, zbieramy i lecimy do przodu, bo ja się już rozgadałem, jest 8 minuta, a my dopiero <laughs> wjeżdżamy do miasta, więc to nie jest za dobre.
Armor detail report. Closing in the target zone. Crusader tank responding.
O, jeszcze cutsceneczka oczywiście. Czyli prezentacja naszego deszczu. Znaczy nie naszego, no ale GLA, my to już widzieliśmy, korzystaliśmy. Fajna rzecz, chociaż ja wolę bombę atomową. Fajniejsza moim zdaniem jest i dużo bardziej jeszcze wolę laser. USA to w ogóle jak będzie mieć laserek, to ja wam pokażę. To jest piękna sprawa, już raz korzystaliśmy z tego, ale tak bardziej. No jak na GLA przystało, niszczą osadników i ludność cywilną. Głupie, głupie bardzo. No ale co ja mogę wam powiedzieć?
General, Washington orders us to enter the mountains and destroy the enemy Scud
Tak to jest fabularnie.
Armor detail reporting.
Storm.
No i tak, oni są już, zniszczyli to.
Target zone. Anywhere you say, sir.
Ja bym to chciał ominąć, nie wjeżdżać w to, po co, nie musimy.
Taking new ground.
Wjeżdżamy do przodu i mamy tu oczywiście budynki wroga.
Blow 'em wide open. This
Ja pozwolę wam co zaprezentować, cofniemy się i zobaczcie, jak działają helikoptery.
Proceeding to target zone.
Zrzucają rangerów do budynku i automatycznie niwelują wszystkich wrogów, którzy są w środku.
Clearing terrain.
No OP, w skrócie jest to bardzo OP.
Is there a threat?
Ja sobie wezmę paladynów wszystkich tutaj na bok, jeśli mogę, czy nie? Paladynów weźmiemy na bok, wyślemy naprzeciwko tej piechocie, bo zobaczycie, co robi, oczywiście robią tam ci piloci.
Ready for action. Blow 'em wide open.
Ja wam zaprezentuję, tutaj po prostu wjedziemy do przodu sobie dalej. Oho, widzę, że to coś tutaj było.
Increasing fire.
Już?
This'll wake 'em up.
Strzelacie, bo tak nie chciałbym, żebyście się rozdzielali, wiecie?
Fire.
Dajcie, dajcie, strzelajcie wszystkie. I teraz tutaj.
Proceeding to target zone.
I na to, gdybyście mogli. Tak.
Blow 'em wide open.
Na to. Na to.
Blow 'em wide open. Clearing
I teraz tutaj wszyscy się ustawcie. No i tak. Wy tutaj zajęliście się piechotą.
Where do you need me?
Piloci to są jednostki, które mogą na pewno wypaść nam ze samolotów. To jest 100% pewne. Nie wiem, jak to wygląda w sytuacji czołgów.
I have
Ale piloci wypadają z samolotów, które miały już awans. No i takiego pilota możemy wsadzić na przykład do czołgu, do jakiejkolwiek jednostki i ona, o jak widzicie, dostaje level up.
assuming control. Orders, General? Pilot of the USA. Sure beats walking. Where do you need me?
No,
I have experience.
spoko rzecz. Zawsze takie coś jest bardzo przydatne, no bo no jest. Dostaliśmy tutaj dwa helikoptery, które możemy znowu wykorzystać mechanikę i wrzucić ich do tych budynków.
Shining for this. Combat drop in motion.
No to oczywiście zrobimy. No a waszą resztę po prostu wsuwamy dalej do przodu.
This'll wake 'em up.
Do ataku zobaczymy.
Delivering orders. Proceeding to target zone. Taking new ground.
O, budynek spada. <laughs> Nie fajnie. Wy oczywiście tutaj do przodu.
Doing what's right.
Waszą trójeczkę też tutaj ruszamy do przodu. I lecimy zobaczyć, jak to będzie dalej.
Armor detail reporting.
Wy tutaj się rozciągnęliście strasznie, ale dobra, jedziecie, strzelacie.
Congratulations, General. You have been promoted.
Możemy mieć tam naprawę, no to nie wiem, weźmy i na przykład walnijmy, chociaż mówię, my nie potrzebujemy ze względu na to, że mamy te latające cuśki, one bardzo dobrze nas naprawiają.
Show of force.
No ale lecimy jeszcze kawałeczek.
Anywhere you say, sir.
Tutaj o, paladyny jadą. Nie będziemy na nich czekać.
Command.
Nie ma to już żadnej potrzeby. Nie musimy tego robić. Tutaj są jeszcze parę skorpionów.
Terrain.
No to szkoda, że tamten wyjechał nam do przodu trochę.
Unit lost.
Możesz cofnąć? A, tu idzie wsparcie nasze, przepraszam.
Clearing terrain.
I tak to się powinno skończyć. Paladyny do przodu? Jedziecie czy nie?
We're moving.
No paladyny zróbmy, że wjadą sobie tam.
Closing the distance. Heavy armor ready for action.
A was wrzucimy trochę tutaj.
Lighten them up.
Niszczycie bunkry wszystkie. One się będą odradzać, nie ma potrzeby, żeby tak było. Piechotę niszczcie.
Lighten them up. Blow them wide open.
A to są beczułki.
Clearing terrain.
Tego chyba nie widzicie. O, tu jest beczułka. Jak zniszczymy tą beczułkę,
Delivering ordnance.
to wszystko wybucha. Wy tu wjedziecie za chwilę w kolejną beczułkę, to będzie szkoda trochę.
Unit lost.
Peace. How about it?
Możecie do przodu podjechać, bo tak trochę tracimy jednostki.
In my field of fire.
O, dziękuję. Byłbym wdzięczny.
Clearing terrain.
Teraz tam poproszę. O, tutaj jak widzimy laserki niszczą
New ground.
wyrzutnie.
Moving in.
Bardzo ładnie, bardzo dobrze.
Anywhere you say, sir. Let's
Lećcie, lećcie.
Unit lost.
Ty może przejedź po prostu, co? O, i od razu lepiej.
ready for action.
I wszyscy na to. Oczywiście zbudujemy jeszcze raz was.
Delivering ordnance.
I końcówka, czyli niszczenie bazy. Roboty nowe są. O, widzę nawet, że wsparcie nadlatuje, żeby zniszczyć to. Za dużo mi to nie pomogło, no ale jest. No i moi drodzy, tak to się prezentuje pierwsza misja w kampanii USA i pokazuje nam pierwsze jednostki, z czym my będziemy się zmagać.
Studs destroyed. Baghdad secure. Congratulations, General.
Akurat chyba w tej kampanii będzie najwięcej zabawy i miłych przeżyć, chociaż ostatnia misja to będzie katorga. No ale dobrze, moi drodzy, mam nadzieję, że się wam podobało. Zachęcam was do komentowania, lajkowania, subskrybowania i zapraszam was na więcej odcinków z Command & Conquer Generals. A teraz, moi drodzy, adios!